Panie i panowie, szanowni państwo, witam was w imieniu Teatru po Latach ze Świątnik Górnych. Zanim Siuda Baba opanuje rynek i państwa, a będą też słodkości, nawiążemy do dawnego zwyczaju, który tylko i wyłącznie w poniedziałek wielkanocny miał miejsce, a mianowicie chodzenie z wózeczkiem z Panem Jezuskiem. Prosimy, przyjmijcie i jeden, i drugi występ, najpiękniej jak to się tylko da, tam gdzie się da, śpiewajcie razem z nami. Nie ma z nami państwa Bruzdów, nie ma Danusi, nie ma Heleny, duchem są z nami i stąd też w śpiewaniu może nam być bardzo potrzebna pomoc. A oto wózeczek się już prezentuje, a tutaj nasz znak firmowy położyła Urszulka. Do miłego usłyszenia już za momencik.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków, amen! Na wieki! A skąd ze was Bóg prowadzi? Wiedzieć bylibyśmy radzi. Wczoraj o Wielkiej Niedzieli toście łono zabocyli, a tu dziecicka płaco. Ze wózecka z Jezusickiem zmartwychwstałym tego roku nie łobaco.
Darujcie nam, gospodyni, jako tu nos widzicie. Łowo my nie zabocyli, no.
Ino na nawiedzenie wszystkich czasu i nerwów mu brakuje.
Czasu no brakuje, a przecież ten guśny poniedziałek u nas się do południa z wózeckiem chodzi, więc my do was zawitali i zaraz będziemy śpiewali.
Alleluja, alleluja, alleluja. Śpiewajcie nam, śpiewajcie i wózeczek z Jezusickiem nam obejrzeć dajcie.
Patrzcie, patrzcie, dawne obyczaje, po wsze czasy pamiętajcie.
Zmartwychwstał.
Zbawiciel świata odkupiciel, zburzył swoją mocą piekło jedną nocą. Nie jedną mocą, piekło jedną nocą. Nie jesteśmy sami, jest Pan Jezus z nami. Spieszyć nam się trzeba, pójdziemy do nieba. Spieszyć nam się trzeba, pójdziemy do nieba.
Widzisz, Heleno, górę wysoką,
górę wysoką.
Tam na tej górze klasztor fundują,
klasztor fundują.
W pierwszym grobie święty Jan klęczy,
święty Jan klęczy.
A w drugim grobie Najświętsza Panna i święta Anna. Z trzeciego grobu ptaszek wylata, ptaszek wylata. Nie jest to ptaszek, tylko Syn Boży, tylko Syn Boży, co stworzył ziemię, cały świat Boży, cały świat Boży.
Oj, baby, baby, baby. Przy wózecku tu ani dziewczęta, a tym bardziej baby śpiewać nie chodziały. Ino same takie młode chłopoki jako i jo.
Myślałby kto, że my o tym nie wiemy, że same młode chopoki. My temu śpiewamy, że łoty tradycji zabocyć nie domy. A wy toście takie chopoki, jak z łójskiego roku przyschnięte ziemnioki, abo i buroki czerwone.
Buraki, ziemnioki,
ziemnioki, ziemnioki, buroki. Ho, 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 una na wszystkim ludzko zna.
to się Tak zawsze una ma. I ty też, i ty też,
i ty też, i ty też.
A co?
Jak państwo widzą, jonie, jonie.
Może nieprawda. Co prawda, to prawda. Teraz to się ani jeden młody za wózeczkiem nie popatrzy. To i śpiewać musi taki chłopak, jako i on.
A co, na modusiu, nie widzita? On, chopok, taki, tylko troseckę, kapeckę, starszy.
Starszy, no kapeczkę, co widać po nim.
Jakeśmy pośpiewali, Panu chwałę oddali, to się stąd zbieramy i idziemy dalej.
My was stąd nie wyganiamy, a co się należy za śpiewanie, jak co roku domy. Pockojcie, chopoki, pockojcie, macie tu coś i macie, do wozecka se słowojcie, za to, że tak pięknie w ten dzień rezurekcji i w poniedziałek po niej po chałupach śpiewacie.
Co nam docie, to weźmiemy i w pas się wam pokłoniemy.
Błogosław.
Boże, całemu
domowi, pani gospodyni i gospodarzowi, pani gospodyni i gospodarzowi. Już
dziękujemy,
bo zaraz idziemy, czekają nas ludzie, co wiedzą o cudzie.
Czekają nas ludzie, co wiedzą o cudzie.
A teraz, proszę Państwa, nastrojowa pieśń, którą na pewno także znacie i możecie ją śpiewać razem z nami, która chwali urodę Krakowa. A jak już pochwalimy urodę Krakowa, no to oddamy wszystko Siudej. Zaraz, zaraz, poczekajcie, jeszcze stąd nie uciekajcie.
Krakowie twoje piękno, Krakowie prastary, chyba że na Sukiennicach przemówią maśkary, chyba że się hymn przemieni
ta duma strzelista, z jaką wieża Mariacka płynie w gwiezdną przystań. Hej, księżycu, ty wagancie, co wędrujesz miasty, weźmij Kraków nasz do nieba i opraw go w gwiazdy. Poleć pieśni, poleć ptakiem na dalekie drogi, Rybałtowskim wznieś się szlakiem, aż po niebios progi. Może kiedyś cię posłyszy na dalekiej niwie duch waganta i wyszepce: stary Kraków żywie. A wy coście gród otwarli dla wędrownych ptaków, idźcie do dom i sny śnijcie, tak piękne jak Kraków.
Główną rolę odgrywał tutaj Olaf Borkowski. Brawo dla niego!
I tak oto tradycji stało się już zadość, a co wzniosłe i piękne wciąż jeszcze jest z nami, bo się radujemy wielkanocnymi świętami.
Aleście się rozbawili i o dawnym niedaleko od nas obyczaju całkiem zaboczyli.
A co? A kto? A gdzie? I kto? A co? A co? A gdzie? I kto?
Tak to jest, tak to jest to. Niedaleko od Wieliczki, gdzie Lednicy Górnej pola Siuda Baba raz w roku wychodzi. A ja cygan Razem z nią ganiam z batem.
I jeszcze strzela.
A ja krakowiak to co? Albośmy to jacy tacy chłopcy krakowiacy i ja idę z nią.
Siuda Baba, baba jest siuda, znaleźć siudą co rok się uda. Siuda Baba, baba jest siuda, znaleźć siudą co rok się uda.
Oj, nie tak prędko i nie tak łatwo, bo choć to baba tylko przebrana, to do tego trzeba nie paniczyka, ani starszego pana, tylko przystojnego młodziana.
Proszę Państwa, jak to jest, tak to jest, ale my w Krakowie musimy mieć dwóch. I mamy, bo o przyszłość bardzo dbamy. Jest ich dwóch jako żywo, popatrzcie, popatrzcie.
Przystojnego młodziana mamy i za siudą go
przebieramy.
Już, już, prędziutko, bo za pannami musi ganiać warciutko. Niechaj kiece przyoblece. Oblekojcie mu te kiece.
Ale proszę do przodu, żeby was było widać, jak jesteście przebierani, młodziankowie piękni i urokliwi.
Jakieś kaftany.
Kaftany? Po co kaftany? A co na szyi? Kaftany, mówicie, że kaftany. No choć jeden, żeby coś jeszcze miał na szyi.
Jej zawieźmy na sznurku kasztany.
Same?
Z krzyżykiem.
A pod kaftanem?
Niechaj też pod kaftanem coś na piersiach nosi, bo się o to babski wygląd prosi.
<laughs> No już, no prawie już.
Popielata, co z cyganem z batem lata. Siuda ruda popielata, co kominem wymiata.
Jak to się skończy, to prosimy Siudę do przodu, obydwie Siudę baby do przodu. Popatrzcie Państwo, raz w roku się to zdarza. A takie bogactwo to tylko u nas, bo jak żeby nie, a co dalej, to dopiero zobaczycie.
Ganiaj, ganiaj, Siuda, może ci się uda złapać jakąś dziewicę, co ma krasne lice. <laughs> Zasnadź liczko sadzą i zaprowadź do gontyny, czyli świątyni. Tam ognia musi pilnować przez 12 miesięcy i czekać. Może za rok będzie miała więcej szczęścia. Ganiaj, ganiaj, Siuda! Musi ci się udać! Ganiaj, ganiaj, Siuda! Musi ci się udać!
Gdzie Siuda przyjdzie, krowa się ocieli, panna za mąż wyjdzie.
Będą się cieliły cielaki łaciaste, będą się klonowały barany wełniaste, kury piękne i koguty nadobne, i jeszcze inne bogactwa niepodobne.
Siuda baba, baba jest siuda, znaleźć siudą co rok się uda. Siuda baba, baba jest siuda, znaleźć siudą co rok się uda. Siuda ruda popielata, co z cyganem z batem lata. Siuda ruda popielata, co kominy wymiata.
Którą pannę Siuda Baba ucałuje, ta od razu się raduje.
A którą usmoli, zaraz z nią pójdzie, pomimo swej woli.
Wszystkie panny się szykujcie. Ludzie, siudej babie miejsca ustępujcie.
Dzieciaki, dziewczynki, chłopaki, też nadstawiajcie buziaki.
Ho, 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 to będzie za chwilę, bo nie tylko dziewczynki i panienki, a przecież pomylić się zawsze można. No, moi mili, uważajcie, uważajcie. A teraz już, zanim wszystko pobiegnie i zacznie się gonitwa po krakowskim rynku, to ja bardzo poważnie do was, panie i panowie krakowianie, goście przemili, zwłaszcza z miasta i gminy Świątniki Górne, rodzice naszych siudych, bo to przecież młodziankowie, wy wszyscy bardzo was prosimy, jak się tylko da, darujcie po grosiku, byście się z nami razem wesoło bawili. Dzisiaj tu na krakowskim rynku wesoło bawili. Uwaga, bo za moment będzie wyjście. Uwaga!
Siuda ruda
popielata, co z cyganem z batem lata. Siuda ruda popielata, co kominy wymiata.
Ganiaj, ganiaj, Siuda, musi ci się udać. Ganiaj, ganiaj, Siuda, musi ci się udać.
No kochani, już wychodzą, jedna w jednym rogu rynku, druga w drugim. I takim to sposobem przeniesiony z Lednicy Górnej, z powiatu wielickiego zwyczaj, znalazł się na rynku górnym w Krakowie i bardzo się z tego cieszymy. Za moment będą dalsze występy, a nasz zespół już się Państwu pięknie kłania. Do widzenia, do zobaczenia. Wszystkiego co najlepsze. Do widzenia.
Wrzuć, wrzuć! Proszę, tobie też, myszko. Dziękujemy bardzo. Tu masz, popatrz, jej dziewczynkę, możesz ją usmolić na szczęście. Masz cukiereczka. Proszę bardzo. Dziękuję. Proszę. Co?
Żebyś ty wiedziała, Osadyna, jak ja o tobie myślę. Żebyś ty wiedziała, Osadyna, jak ja o tobie myślę. Jak ja o tobie myślę i myśleć nie przestanę, póki cię, dziewczyno, Osadyna, za żonę nie dostanę. Przy starym młynie, tam w Szczebrzeszynie, oddała serce, maleńkie serce swe. Oboje wiemy, że nocą ciemną przy starym młynie najlepiej ukryć się.
Dziękujemy, że tak fajnie się bawicie i tańczycie.
A ja? Zabawa to zabawa. To dla was, dla was i Ukrainy, bo z nimi tańczymy.
Dziwują się ludzie i ja sama sobie, po czym ja się, Jasiu, spodobała tobie. Ni ja z tobą piła, ni ja tańcowała, po czym ja się, Jasiu, spodobała. Nie po korolisiach, bo ja ich nie miała, jeno po robocie, bo się ubijała.
To moje wesele za górami będzie. Na moim weselu siedmiu grojków będzie.
Będą skrzypce, basy, będzie harmonija. Będzie tam kto Żydy do rana wybijał. Iskiereczka ognia, gałązeczka ziela. Nikt nie będzie widział mojego wesela. Iskiereczka ognia, gałązeczka ziela. Nikt nie będzie widział mojego wesela.
Dziękujemy.